Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Ten chłodny, listopadowy poranek kręcimy Subaru Legacy'a dwa i pół, sto siedemdziesiąt koni, do którego instalację gazową założyliśmy ponad rok temu, a dzisiaj klient nas odwiedził na przegląd po trzydziestu tysiącach, a tak naprawdę przejechał trzydzieści pięć tysięcy. E, przejechał trzydzieści pięć tysięcy kilometrów i zaoszczędził na tym bagatela osiem tysięcy złotych. Przynajmniej tak wynika z naszych obliczeń. Zaraz przejdziemy do tych obliczeń, a teraz zaprezentujemy może silnik. To jest dwa i pół litra wolno ssący, sto siedemdziesiąt pięć koni, bardzo dobrze współpracujący z instalacją gazową firmy B R C Sequent trzydzieści dwa, której elementy tutaj widzimy. Reduktor typu G-Max, filtr fazy ciekłej z elektrozaworem, tam w tle widać sterownik od instalacji gazowej, a wtryskiwacze po obydwu stronach bokserowskiego silnika. Auto, które spalało dotychczas, właściwie nie dotychczas, a jeszcze jak było całkowicie nowe, spalało około dziewięciu do dziesięciu litrów benzyny, w tej chwili spala dziesięć do dwunastu litrów, e, gazu, oszczędzając, e, dwieście pięćdziesiąt do dwieście trzydzieści złotych na każdym tysiącu kilometrów. Klient przejechał, e, tak jak mówiliśmy, trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, czyli zaoszczędził około ośmiu tysięcy złotych. E, zostało mu w kieszeni. Elementy instalacji gazowej już przedstawiłem, te, które były pod maską. Tutaj mamy przełącznik benzyna-gaz, który znajduje się obok skrzynki, obok skrytki na tak zwane rękawiczki. W tej chwili auto odpaliło na benzynie, dioda świeci się na czerwono. Po rozgrzaniu silnika przełączy się na benzynę i kolor diody zmieni się z czerwonej na zieloną. Dolne diody pokazują nam stopień napełnienia zbiornika, czyli w tej chwili mamy jakąś połowę. W tym czasie, zanim silnik przełączy się na gaz, zaprezentujemy może jeszcze pozostałe elementy instalacji gazowej, mianowicie zbiornik. Zbiornik, który ma brutto pojemność sześćdziesiąt pięć litrów, zmieścił się idealnie w tej wnęce, praktycznie nie pomniejszając ani powierzchni, ani objętości bagażnika.
Tankujemy do niego około pięćdziesięciu pięciu litrów gazu, licząc, że średnie spalanie tego samochodu na gazie to jest jedenaście litrów. Możemy na nim zrobić około pięciuset kilometrów, oszczędzając około stu dwudziestu złotych na jednym tankowaniu, czyli około dwustu trzydziestu do dwustu pięćdziesięciu złotych na każdym tysiącu kilometrów, czyli na dwóch tankowaniach. A po jednym takim tankowaniu możemy podjechać sobie na stację gazową, zatankować, e, zbiornik do pełna za sto kilkadziesiąt złotych i jeździć następne pięćset kilometrów. E, wlew gazu zamontowaliśmy pod klapką wlewu benzyny, co widać na kadrze. Ułatwia to tankowanie, jest na wysokości rąk, nie musimy się schylać, nie musimy nie, martwić się, że coś nam tam zaleje woda, śnieg bądź inne, y, czynniki atmosferyczne. Wszystkich tych, tych, którzy też chcieliby oszczędzać osiem tysięcy złotych rocznie na tankowaniu paliwa, zapraszamy na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już mają instalację gazową i chcieliby je serwisować, naprawiać, zapraszamy na serwis instalacji gazowych. A teraz poproszę jeszcze klienta o dwa słowa na temat instalacji gazowej. Zadowolony klient Subaru Forestera przyjechał do nas na przegląd po trzydziestu pięciu tysiącach kilometrów. E, chcielibyśmy zapytać, jak sprawuje się instalacja gazowa w zamontowanym aucie.
Idealnie, nie ma żadnych kłopotów. Tak naprawdę tylko tankowanie, ewentualnie uzupełnianie lubrykantu i jest wszystko, wszystko idealnie.
Dziękujemy za tak pochlebne opinie. A tak naprawdę, czy są jakiekolwiek minusy, czy cokolwiek panu doskwierało przez te trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, które zrobił pan na gazie? Czy znalazł pan jakiekolwiek minusy jazdy na gazie?
No nie, jeżdżę na gazie już bardzo, bardzo dawno, więc jakby to nie jest pierwsze auto, który, którym jeżdżę na gazie, więc byłem do, jestem do tego przekonany i uważam, że to jest najlepsza opcja, jeśli chodzi o, że tak powiem, finanse i, i łatwość przemieszczania się za niewielkie pieniądze.
E, jak już policzyłem w poprzednim filmiku, przez te trzydzieści pięć tysięcy kilometrów zaoszczędził pan osiem tysięcy kilometrów, odejmując koszt instalacji, która kosztowała coś w okolicach trzech i pół tysiąca złotych.
Tak.
Zostaje nam, e, cztery i pół tysiąca złotych rocznie. W sensie rocznie będzie, będą teraz oszczędności już rzędu ośmiu tysięcy złotych, licząc, że będzie pan jeździł podobne przebiegi.
Dokładnie. Czyli swobodnie mogę jechać na wakacje.
Swobodnie można za te pieniądze, za zaoszczędzone pieniądze można pojechać spokojnie na wakacje.
<laughs>
Dobry sposób na finansowanie wakacji. Gaz do samochodu. E, tutaj jeszcze przypomnijmy, że silnik tego samochodu ma mechaniczne luzy zaworowe i trzeba te luzy zaworowe co jakiś czas regulować.
Tak. Mhm.
Pewnie za jakieś piętnaście dwadzieścia tysięcy kilometrów trzeba będzie, e, się ku temu skłonić.
Przyjadę, oczywiście.
Jasne, zapraszamy jak najbardziej do nas.
<laughs> Do Abarta.
I dziękujemy za pochlebną opinię. Zapraszamy również za dziesięć lat z następnym samochodem, bo ten pewnie dziesięć lat na gazie spokojnie przejeździ.
Na pewno. Dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy.